Mamy fragment karkonoskiego krajobrazu i oczywiście my go możemy podziwiać z takiego czysto estetycznego stanowiska, ale nas, geomorfologów, interesują, dlaczego ten krajobraz, tak widziany, wygląda tak, jak wygląda.
Dzisiaj w Karkonoskim Centrum Edukacji Ekologicznej Karkonoskiego Parku Narodowego mieliśmy konferencję poświęconą walorom geologicznym Karkonoszy. I jako finał naszej pracy polegającej na szczegółowej inwentaryzacji wszystkich geostanowisk Karkonoskiego Parku Narodowego i otuliny został podpisany certyfikat przez wiceministra środowiska, pana doktora Jacka Zientarskiego, głównego geologa kraju, certyfikat nadania temu obszarowi statusu geoparku krajowego. Jest to szczególne wyróżnienie podkreślające wielką różnorodność i bogactwo geologiczne i geomorfologiczne tego obszaru.
To jest fantastyczne geologiczne miejsce. Jest to oczywiście park narodowy, ale poza parkiem znajdują się inne interesujące geologicznie miejsca. Miejsca, w których ludzie mogą przyjechać, mogą się czegoś nauczyć o geologii, a również mogą spędzić przyjemnie czas. Po to powstają geoparki krajowe, żeby ludzie chętnie tu przyjeżdżali i żeby wszyscy, którzy są w rejonie tego parku, mogli wykorzystywać promocję. Ten certyfikat może być na stronach internetowych jakiegoś hotelu, jakiegoś ośrodka. Powiedzieć, proszę bardzo, mamy taki element, który będzie przyciągał turystów do nas. Geopark nie jest żadną formą dodatkową ochrony. Geopark jest informacją o tym, że tu są ciekawe miejsca. Można by powiedzieć tak obrazowo, to jest taki folder. Folder nie narzuca żadnych, żadnych ograniczeń. Folder daje szansę. Proszę bardzo, niech ktoś z tego skorzysta. Niech jakaś wycieczka szkolna czy jakaś inna grupa zorganizowana przyjedzie i będzie mogła obejrzeć ciekawostki geologiczne, które tu w tym rejonie są nagromadzone w takiej ilości, że naprawdę warto na niej skorzystać i zarabiać.